Na to spotkanie uczniowie czekali właściwie cały rok. By móc zrobić sobie selfie z piłkarzami polskiej reprezentacji, to marzenie nie tylko dzieci. A jak w dodatku poprowadzą oni trening, to do pełni szczęścia młodego kibica niewiele brakuje.
Trening pod okiem najlepszych polskich piłkarzy? To możliwe. Radosław Majdan, Maciej Stolarczyk, Dariusz Dźwigała i Olgierd Moskalewicz spotkali się w hali Rondo z uczniami szkoły podstawowej nr 4 w Koninie.
Przeprowadzili dla naszej szkoły, uczniów z naszej szkoły, trening piłkarski, a następnie różnego rodzaju konkurencje. Uczniowie otrzymują pamiątkowe dyplomy.
Po treningu piłkarze odpowiadali na pytania swoich fanów, którzy pytali m.in. o to, czym zajmowali się, gdyby nie grali w piłkę nożną.
Koszykówkę na przykład, czyli tak jak ja, bo jestem w klubie koszykarskim. Niektórzy tenisa stołowego albo takiego zwykłego, a niektórzy tylko piłkę.
Spotkanie zorganizowała Fundacja Radosława Majdana Radość i Sport i zostało dofinansowane przez Ministerstwo Sportu i Turystyki.